I'm waiting for you, and then you push me away. Painkillers for breakfast, I ain't feeling today. I'm fucking geeked up, but I tell her I'm okay.
Cześć, ja jestem KsaZza. Witam was w kolejnym odcinku z HeroZero, którego dawno nie było ogólnie. Eee, czy coś się zmieniło? Ogólnie to tak. Miałem pięćdziesiąt milionów więcej, ale wpłaciłem wszystko do drużynki. I ogólnie to miałem długą przerwę w H Z, więc... No, bo się odechciało gry tak kompletnie. I ogólnie, jeżeli chodzi o kanał, to miałem przerwę w filmach, dlatego że... Eee, no komputer mi się trochę popsuł. No i teraz to on, jakoś tak ogarnąłem go, że on tak działa tak, żeby wytrzymać na pewno, nie? No i ogólnie tutaj mam młotek, sobie zbieram oponki na niego. Fajnie będzie. Eee, Jezu, jakie dawno w HeroZero nie grałem. Lol. W ogóle jak kryjówka. Polecam moją kryjówkę. Dawno takiego syfu nie miałem. Tu jakaś siłownia stoi, tu warsztat teraz stoi, bo postawiłem go na szybko, bo jest Herokon. Może być. Dobra, weźmiemy to. Może mam jednego bota wolnego. A nie wiem, co z nim zrobić, bo nie mam surowców do kopania. Sadgi. Rozbudować to nie mam co też zbytnio. Bo wszystko drogie, a przydadzą się materiały na coś innego. No. Ogólnie tak, e, pozycja w honorze moja jest siedemdziesiąta pierwsza na ten moment. Myślę, że to kwestia czasu i będzie równo siedemdziesiąta, bo to dwa tysiące różnic tak naprawdę jest. Więc będzie, myślę, że fajnie. Ogólnie topka to już sam nie wiem, co się odwala w tej topce. Wszystko jest jakieś takie dziwne. Nie wiem, co się tu odwala kompletnie. Eee, topka drużyn. Eee, aktualnie mamy powiedzieć, że waleczne śmieszki zostały przejęte. No, zostały przejęte w ciul. Przez podobno gracza Slayers, ale tego pewności nie mam. Nie jestem w stanie tego w żaden sposób udowodnić, więc e, no, jest jak jest. E, ogólnie tak. Muszę zdobyć więcej doświadczenia, żeby chociaż w top sto tutaj być.
Punkty umiejętności to nawet nie wspominam, bo to mało. O, tutaj nasi. Znowu cisną. Byli wcześniej pierwsi, ale Wix z oponkami wle-, wjechał, więc no. Za oponki to sobie można. A tutaj tak przeskakujemy. Raz trzecie, raz czwarte miejsce, więc no. Jest jak jest. A, no i mamy trofeum. W końcu. Czwarte, bo czwarte, ale jest. Yy, zasługa głównie drużynki, ja tam się w ostatnim Heroconie przyczyniłem tam trzysta punkcików z kawałkiem, ale coś tam przynajmniej zrobiłem. Zawsze coś, nie? Mówię, te rzutki to Jezus Maria. E, ogólnie tak, no. Vibe na tą grę tak spadł u mnie mocno dosyć przez może miesiąc, może nawet troszkę więcej, nie wiem ile dokładnie, nie liczyłem. Nie chciałem się kompletnie w to grać. Ja wchodziłem tylko, zgłaszałem atak i wychodziłem. Nie chciałem się grać zupełnie. Tak samo jak e, części osób ode mnie, ale e, no, wrócili tak samo jak ja. Trochę, trochę nawet wcześniej niż ja. Ale na luzie. Na pewno już Malta miał wrócić. Wrócił na może z dwa dni i z powrotem go nie ma. Musi tak samo grać nie chce. <laughs> I mam ogólnie letni tydzień podwajania. To jest ciekawostka. Który mi idzie no słabo. Ale dzisiaj chyba jest pralka razy dwa, ale nie mam co wybrać w sumie. No dawaj kija. Kija sobie biorę, nie? Ostatni Herokon był na e, zadania nadzwyczajne, to tam zrobiłem trzysta właśnie coś ponad nadzwyczajnych. Nie pamiętam jak to było dokładnie z punktacją, ale chyba trzysta coś miałem ponad. E, więc fajnie, że się udało i to ogólnie bez seta żadnego takiego na kondycha ani nic. Zwyczajnie tym setem i z tym petem, nie? Cały czas wygrywałem, raz jak przegrałem, to wystarczyło drugi raz zaatakować i dawało radę, nie? A sezon ten mam, nawet szkoda gadać, sto czterdzieści dwa punkty tylko. Strasznie mało. O, i w ogóle piramida kurwa dostała jakiś update, patrz ta, no update dostała, więcej itemów ma. Czy jeszcze większe szanse na syf. To jest akurat fajne, bo mam takiego diabełka. Można tak fajnie wykorzystać akurat. Więc fajnie. No i to jest ten pecik. No, no ten pecik ładny jest. Podoba mi się. Ale nie mam go.
Nie mam go niestety. No. Buksiki ogólnie od nowa zbierane, jak widać. Hajsik też tam coś zbieram, co nieco. Ale jest jak jest w ogóle. Ja to atakowałem? Nie atakowałem, dlaczego ja nie, nie atakowałem? Halo. Bo odzwyczaiłem się od nagrywania takiego stricte HeroZero i gadania, nie? Dosłownie. Chociaż nawijam co chwilę, to nie wiem sam o czym. Hi. Ostatnim czasem, jak już udało się tego kompa ogarnąć, to grałem w gietkę z Notkiem. Więc no. I ogólnie mamy ocenkę, więc po prostu sobie tak przejdę do ocenki. Eee, na T jedenastym Saloida. Bo tylko tą ocenkę pamiętam, a nie pamiętam, żeby były jakieś inne. Tutaj zmiana w statystykach nastąpiła, jest aktywność. Także naprawdę ładnie. Eee, a więc tak, staty w sumie ładne są. Nie mam do czegoś przyczepić, jeżeli chodzi o pecika. A, w sumie git. No w sumie git jest pecik. A w ogóle ciekawy strój złożony z tego. Nie wiem skąd tą koronę dorwałeś, ale fajne jest, podoba mi się. Widzę, że z jednego setu tak jakby było. Jakiegoś. Nice. Nice. A, o, kryjówka ładna. Tutaj mi się podoba. Raz do tego trofeum pierwszego. No podoba mi się prezentuje. Widzę, że kryjóweczka też remont przeszła. Jakiś i nadal w sumie przychodzi tak powoli. Także najsik. Właśnie na, na czternastym. Na czwartym. Jest e, nawet git, ale ja bym ci zamienił jedną rzecz. E, bo ty masz strasznie to źle trochę ogarnięte, jak mam być szczery. Mm, w sumie bym... Na pewno brakuje ci tu jednostki... Znaczy nie, w sumie ta jednostka jest. To ci brakuje centrum labor... laboratorycznego, czy... Jak to się kuźwa nazywało? No, cybernetycznego, cybernetycznego laboratorium badawczego. Ja nie umiem w język polski, sorry. <laughs> Te skomplikowane nazwy HeroZero. To ci statystyki by podwyższyło ogólnie. Więc to byś mógł sobie stawić, a to i dać sobie kolejny super klej, żebyś produkował. Póki co, póki miejsc nie wykopiesz. Myślę, żeby to oddało.
Ubany magazyn na piątym. A ja nawet nie wiem, na którym mam magazyn. Na którym ja mam magazyn? A, ja na dziesiątym. Nieważne. Zapomniałem, że ja tak to ulepszałem wszystko. Lol. Przegrzany jestem. Ostatnio. O, pięćdziesiąt sekund i będę miał obrożę. Czyli pierwsze punkciki do Herokonu. Fajnie. Fajnie, naprawdę fajnie. O, jakie to jest nierówne wszystko. Jezus Maria. W ogóle nawet nie wiem, po co ten młotek zbieram. To jest tak bezsensowne dla mnie w tym momencie. Ale zbieram. Czemu? Nie wiem. No mam taki kaprys i chuj. <laughs> No zbieram sobie pięćdziesiąt młotków. Ciul wie po co i będę trzymał, nie? Będę kisił to. W ogóle co jest z sklepie obonkami? Hmm. Aha. Aha. W ogóle ceny na Steamie tych kurwa rzeczy naprawdę jest wielki scam jeden. Jaki ten set jest ładny, nie? Tego seta bym chciał, fajnie mi, podoba mi się. Tego akurat tej przepustki sezonowej to choćby mi sam za darmo dawali, to ja bym nie chciał. Bo <laughs> wszyscy się śmieli z tego seta, nie? A ostatecznie było na to, że ten set był ładniejszy niż te dwa do przodu, co były. Bo ten set to wygląda jakbyście, jakby ktoś miał wodogłowie ogólnie. E, a tamten poprzedni to wyglądał w sumie ciul wie jak. W ogóle nie, nie był ładny ani trochę. No bo wezmę to, bo nie wiem, co się później trafi. Wydaje. Chyba się wbiłem dopiero tutaj gdzieś. No jest. sto sześćdziesiąte pierwsze miejsce. Ale dużym tym chyba dużo nie poszło do góry. No, nie poszło dużo. Szkoda. Szkoda, naprawdę. W ogóle jakby dodali to naprawdę coś więcej do gry, to by było fajnie, nie? Bym się cieszył. A, w ogóle zapomniałem powiedzieć o treści e, live'ów. E, live'y w sumie będą może we wrześniu dopiero. Bo teraz w wakacje nie mogę robić sensu live'ów. Dlatego dawno już nie było. Bo najzwyczajniej w świecie mało osób siedziało na tych live'ach w wakacje. Które nadal... Mm, no, ale dobrze w sumie, że trwają. Ale jeżeli chodzi o wrzesień, to pojawiły się gdzieś tak może w połowie września te live'y. Bo odcinki będą normalnie się pojawiać, bo mam tam po tego do zmontowania sporo, więc myślę, że będą się pojawiały ze sporym zapasem. E, ale live'y będą później, bo dwa tygodnie mnie nie będzie w chacie, więc e, No ciężko sobie coś było ogarnąć z live'em. I ogólnie tak, jeżeli chodzi o kompa mojego, bo to też e, trzeba dokończyć sprawę. Mój komp e, będzie zmieniany. Ale to jeszcze nie teraz, bo trzeba hejsik pozbierać. Także no, na live'ach myślę, że coś tam może pozbieramy. Może coś tam się uda skubnąć grosza. Bo by się przydało, bo ogólnie część osób może nie wiedzieć, ale zostałem okradziony na konto premium Minecrafta i na dwieście czterdzieści złotych, więc e, nie polecam. E, musiałem nową premkę kupywać, ponieważ e, sobie pogrywam tam czasami. Niestety została mi moja premka skradziona przez jakiegoś e, Ruska, który to sprzedał Arabowi, więc X D wielkie. No niemiło powiem, no niemiło no. Szkoda troszkę. Bo sporo rzeczy miałem ogólnie na Hypixelu z itemów. I to takich rzadkich i legendarnych. A teraz mam cały ciul. Ale nadrabiam. Powoli. Już na pewno byłem wyzywany od e, cheaterów, więc progres e, jak najbardziej dobry. Kurwa, czy ja z nim wygram? To jest dobre pytanie. I jak widzieliście, znowu grafikę zmieniłem, bo zmieniłem grafikę w momencie, w którym Minecraft był e, wrzucony na kanał. I teraz zmieniłem znowu jeszcze. Dlaczego? Nie wiem, mam taki kaprys. Ale tam jakoś tak bardziej siada niż tamta. Tamta była fajna, ale ta mi bardziej siada. I ogólnie cały szablon, że tak powiem, live'a też zostanie zmieniony w jakimś tam stopniu, że to wyglądało jakoś normalniej. Nie będę się już bawił w to intro, co było na live'ie. I będziemy puszczali, myślę, że normalną muzykę typu jakieś rapsy czy coś w tle. Bo ogólnie plan miałem przejść na Twitcha. Ale jeszcze nie robiłem tam testowego live'a, bym musiał zrobić, to jest na pewno. I nie wiem, jakby tam było z odbiorem tego, ile osób by tam siedziało, nie? Dlatego zobaczymy, ile osób tam będzie siedziało. Jeżeli będzie więcej osób e, niż tutaj na YouTubie, to przejdziemy na Twitcha, nie? I ogólnie zachęcam wszystkich do subowania oczywiście kanału, bo e, no, bo na tysiąc subów będzie kamerku, będzie wszystko. I będzie wtedy fajnie. Może nawet wcześniej, może na pięćset, ale nic nie obiecuję, bo nie wiem, jak to będzie. Eee, więc no.
Ja aktualnie muszę ogarnąć. E, no ogólnie trzeba po prostu hajs ogarnąć, żeby nowego kompa kupić, bo aktualnie nawet e, dokończyć nie mogę e, z serii z Arka, bo wrzuciłem jeden tam odcinek chyba, czy tam dwa, <laughs> a dalej nie mogę wrzucać, bo nie mam, jak zainstaluję to na kompie, to mi coś czuję, że komputer już znowu będzie wywalał kozła, ale spróbuję. Aktualnie mam na kompie zamiast Arka pobranego Fortnite'a, o dziwo. I to dziwne, że to tak nie obciąża jak yy, Ark, ale spoko. Nie wiem, co jest z tym komputerem nie tak. Ale chciałem oddać komputer znajomemu informatykowi, takiemu wieloletnie doświadczenie. A jak mu powiedziałem, co się dzieje z tym kompem, to on tak stwierdził, wiesz co, może po prostu lepiej gówno nie tykać. Póki nie śmierdzi, ja mówię, okej. No i tak zostało. No. Dobra, ja tu pitu pitu, bez sensu i bez taktu. Ale no. To już by było na tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie o zostawieniu suba, <laughs> ocenie tego filmu i zostawieniu komentarza dla statystyk. No i zgłoszenia się do ocenek, bo dawno nie było w sumie. Na dniach postaram się może coś ogarnąć z tym, żeby te live'y może chociaż z jeden był. Bo też niektórzy mnie pytają o te live'y, a jak widać, niektórym brakuje tych live'ów, więc no. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie, do zobaczenia, na razie, cześć.
Come apart, 'cause I could be anything from two so I got music, I can share it with today. I'm you. Don't come apart, don't come apart, don't come apart, don't you come apart.